Działalność człowieka nieustannie niszczy naszą piękną planetę Ziemię. Pustynie rozprzestrzeniają się jak okiem sięgnąć, a gleba staje się coraz uboższa. Globalne ocieplenie jest niewątpliwie czynnikiem pogarszającym sytuację, a Hiszpania ponosi tego największe konsekwencje. Kiedy to wszystko się skończy? Wydaje się, że Półwysep Iberyjski zamienia swoje pustynie w lasy, ale jak to możliwe? Tego dowiemy się w dalszej części tego filmu. Jest coraz więcej obszarów pustynnych i coraz więcej regionów dotkniętych suszą. Zdrowie planety jest powodem do niepokoju, ponieważ zdrowie planety jest wręcz w przerażającym stanie. Ludzkość i jej różne działania są przyczyną tych strasznych zjawisk. Zasoby planety są nadmiernie eksploatowane, co staje się coraz bardziej szkodliwe. Jaka będzie nasza przyszłość więc w takim klimacie? Dowiedz się tego w nowym odcinku na kanale aTech. Gotowi? Zaczynajmy! Według licznych badań ostatnie dwadzieścia lat było katastrofalne dla Ziemi. Presja na glebę i ziemię dramatycznie wzrosła. W Europie pustynnienie dotyka osiem procent terytorium. Hiszpania jest jednym z trzynastu krajów najbardziej dotkniętych tym zjawiskiem. Co więcej, degradacja gleby staje się coraz bardziej powszechna. Ogólnie rzecz biorąc, Ziemia traci swoją strukturę. Obecnie uważa się, że trzy czwarte powierzchni naszej planety jest zdegradowane. Jak będzie wyglądała sytuacja w dwa tysiące pięćdziesiątym roku? Jeśli nadal będziemy postępować tak jak obecnie, sytuacja raczej nie ulegnie poprawie. Wzrost populacji i zmiany w naszych nawykach konsumpcyjnych są częściowo odpowiedzialne za tę katastrofę. Planeta jest dosłownie wyczerpana. Zbiory mogą zostać zmniejszone o dziesięć procent do dwa tysiące pięćdziesiątego roku. Osuszanie jest zatem zagrożeniem, które należy traktować bardzo poważnie. Może mieć ono krytyczny wpływ na wiele sektorów działalności. W rzeczywistości walka z globalnym ociepleniem we wszystkich jego formach mogłaby znacznie ograniczyć rozprzestrzenianie się pustyń. Jakie mamy więc inne rozwiązanie? I czy Hiszpania czyni cuda w tym temacie? Pustynnienie jest szczególnie powszechne w Hiszpanii. Ogólnie rzecz biorąc, kraje Europy są zaopatrywane przez ogromne szklarnie. Jednak ten rodzaj praktyki rolniczej powoduje przyspieszone pustynnienie kraju. Zwiększa się erozja i degradacja gleby. W obliczu tego drobni rolnicy walczą o utrzymanie jakości swoich produktów. Obecnie, zgodnie z kryteriami Konwencji Narodów Zjednoczonych w sprawie zwalczania pustynnienia, siedemdziesiąt cztery procent terytorium Hiszpanii jest zagrożone pustynnieniem. Większość z nich to suche, półsuche lub suche tereny subtropikalne. Nie wróży to dobrze na przyszłość. Bardzo ważne jest jednak wyjaśnienie pewnych kwestii. Po pierwsze, wydmom Sahary nie grozi inwazja na Półwysep Iberyjski. Przede wszystkim pustyni nie należy mylić ze zjawiskiem pustynnienia. W rzeczywistości pustynia jest dojrzałym ekosystemem z własną bioróżnorodnością. Z drugiej strony pustynnienie jest rodzajem procesu społeczno-gospodarczego.
Kiedy ludzie nadmiernie eksploatują zasoby naturalne na obszarze, gdzie woda jest czynnikiem ograniczającym, roślinność staje się rzadsza. Upraszcza to ekosystem i prowadzi do degradacji gleby. Ostatecznie tracą one swoją zdolność produkcyjną. Dowodzi to, że globalne ocieplenie nie jest jedyną przyczyną pustynnienia. Przyczynia się ono do zaostrzenia problemu i znacznie pogarsza suszę. Obecnie dwadzieścia procent hiszpańskiej gleby jest zdegradowane. Są to znaczące liczby, które rodzą pytania na nadchodzące dziesięciolecia. Wylesianie było szczególnie intensywne. Miało ono na celu pozyskanie drewna lub paliwa dla niektórych działań górniczych. W rezultacie krajobraz został wyrzeźbiony przez człowieka. Niestety, pustynnienie jest nieodwracalne. Zapobieganie jest zatem niezbędne. Pustynnienie może sprawić, że całe hiszpańskie miejscowości staną się nierentowne. Może to spowodować, że ich mieszkańcy będą zmuszeni szukać nowego miejsca do życia. Można zatem powiedzieć, że cały półwysep jest bardzo narażony. Pomimo rosnącej świadomości problemu, rząd zdaje się nie proponować żadnych realnych rozwiązań. Regiony śródziemnomorskie sporządzają alarmujące raporty na temat stanu swoich wybrzeży. Weźmy na przykład wybrzeże Almerii we wschodniej Andaluzji. Jest to jeden z najbardziej suchych obszarów w Hiszpanii. Jego klimat jest bardziej afrykański niż europejski. W rezultacie wydaje się, że jest on gotowy na nowe ekstremalne warunki. Do dwa tysiące pięćdziesiątego roku temperatury mają wzrosnąć średnio o dwa przecinek cztery stopnia. Sytuacja ta może mieć jednak wpływ na wiele innych regionów. W całej Hiszpanii ryzyko pustynnienia jest wysokie, a nawet bardzo wysokie. Sztuczne zagospodarowanie terenu i presja człowieka wzdłuż wybrzeża Morza Śródziemnego wpływają na ekosystemy przybrzeżne. Pasy plaży znacznie się cofają. Niektóre metamorfozy są widoczne gołym okiem. Zielone algi atakują wybrzeża, a ryby wymierają. W rzeczywistości wody są obciążone azotanami odprowadzanymi przez sąsiednie farmy, nie wspominając już o zanieczyszczeniu wód gruntowych. Nie powinniśmy również zapominać o wpływie presji turystycznej na morską florę i faunę. Dzwonki alarmowe biją na alarm, a pustynnienie staje się jednym z największych problemów kraju. Rząd nie chce jednak szerzyć paniki wśród ludności. Wydaje się, że epizody ulewnych deszczy i chmur piasku z nad Sahary są częścią rutyny. Świadomość rośnie. Niestety dla wielu rok dwa tysiące pięćdziesiąty jest wciąż zbyt odległy. Prawdą jest, że boom na rynku nieruchomości i konkretny rozwój wybrzeża były postrzegane jako oznaka dobrobytu. Dlatego też zmiana nawyków i wprowadzenie procesu przywracania ekosystemów jest bardzo skomplikowane. Rzeczywiście, rozwój miast jest postrzegany jako istotny czynnik napędzający lokalną gospodarkę. Niemniej jednak walka z pustynnieniem powinna być stawiana na pierwszym miejscu. Niektórzy rolnicy próbują wziąć byka za rogi, praktykując tak zwane rolnictwo regeneracyjne. Wysiewają mieszankę traw i roślin strączkowych.
Tworzy to pokrywę roślinną, która chroni glebę przed erozją. Czy ten system może stać się powszechny dla wszystkich upraw? Nic nie jest pewne, ponieważ przyzwyczajenia umierają. Pomysł polega na przywróceniu działów wodnych dotkniętych pustynnieniem do ich naturalnego stanu. Następnie ponownie sadzi się rodzime gatunki. Jakie rozwiązanie może wprowadzić Hiszpania? Porozmawiajmy o Wielkim Zielonym Murze Afryki. Jest to projekt mający na celu stworzenie bariery roślinnej o długości ponad siedmiu tysięcy kilometrów i szerokości piętnastu kilometrów. Ten zielony pas biegnie wzdłuż krawędzi Sahary. Jego celem jest powstrzymanie postępu pustyni. Każdego roku pustynia przybiera na sile i niszczy dwa miliony hektarów sawanny i lasów. Rozpoczęty w dwa tysiące ósmym roku projekt trwał bardzo długo. Przynosi on jednak bardzo zadowalające rezultaty, szczególnie w Senegalu, gdzie nasadzenia są najbardziej zaawansowane. Niemniej jednak afrykański Wielki Zielony Mur ma na celu przywrócenie stu milionów hektarów lasów do dwa tysiące trzydziestego roku. Podobnie jak Afryka, Hiszpania postanowiła podwoić swoje wysiłki. Przyjęła krajową strategię walki z pustynnieniem. Ten kompleksowy plan działania ma na celu zwiększenie różnorodności biologicznej i odporności ekologicznej w najbardziej suchych obszarach kraju. Ma on również na celu zachęcanie do działań mających na celu przywrócenie gleby, która jest już dobrze zdegradowana. Mówimy tutaj o zachowaniu naturalnego kapitału, który ma kluczowe znaczenie dla przetrwania naszej planety. Musimy zatem dążyć do neutralności degradacji gruntów. Ta krajowa strategia ustanowi zatem sieć stref eksperymentalnych. Promowana będzie ochrona gleby i wody. Zarządzanie gruntami musi przybrać nowy obrót poprzez wprowadzenie lepszych praktyk leśnych. Planowane jest również stworzenie Krajowego Atlasu Pustynnienia. Utworzona zostanie publiczna platforma informacyjna i Krajowa Rada do Spraw Pustynnienia. Przywrócenie i odbudowa obszarów dotkniętych pustynnieniem są zatem w końcu na celowniku hiszpańskiego rządu. I bardzo dobrze. Lepiej przyjrzeć się problemowi dużo wcześniej, zanim osiągnie rozmiary, których nie da się już powstrzymać. Jednak nie wszystkie szkody można naprawić. Zasada ta będzie skuteczna tylko na lekko zdegradowanych gruntach. Środowisko jest teraz zupełnie inne. Planowana strategia będzie zatem musiała dostosować się do tempa nowego ekosystemu. Ekstremalne temperatury również były wektorem zmian. Czy ta strategia będzie wystarczająca? To prawda, że Hiszpania przekształca swoje pustynie w lasy, jednak pustynnienie wciąż postępuje. Czy hiszpańskiemu rządowi uda się je powstrzymać na dobre? Nie wahaj się podzielić z nami swoją opinią na ten temat, zostawiając komentarz poniżej oraz nie zapomnij o subskrypcji dla kanału. Czekamy na Twoje zdanie. Widzimy się wkrótce w kolejnym odcinku na kanale aTech. Do zobaczenia.